Tak, słucham?
Halo? Halo, jest tam ktoś?
Halo?
Proszę o pomoc.
Tak, tak, a gdzie, a gdzie jesteś?
Halo? Jestem w domku. Szybko pomóż mi.
A w jakim domku?
Na, na górce, na górce nie wiem dokładnie, na górce jestem. On tu jest.
Na górce, a czy jakieś miejsce charakterystyczne?
Ja słyszę jego kroki.
Dobrze, jedziemy, pomożemy, tylko musisz określić swoje miejsce.
Yy, nie wiem.
Jaka to jest górka?
Jest wyciąg, wyciąg jest.
To jest niezwykle ważne, w szczególności teraz, kiedy funkcjonariusze Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej mają do czynienia z różnymi zadaniami, zadaniami też związanymi z ochroną życia i zdrowia osób, osób, które spotykają po stronie, ale też cudzoziemców, z którymi mamy do czynienia.
Widzę wyciąg tam.
Takie spotkania funkcjonariuszy w trakcie mistrzostw właśnie z udzielania pierwszej pomocy są niezwykle ważne. Przede wszystkim chodzi tu o doświadczenie, o doświadczenie, które funkcjonariusze mogą wymieniać między sobą. Dzisiaj spotykamy się tutaj na północy naszego województwa w zupełnie odmiennych warunkach niż te ostatnie mistrzostwa, które były organizowane na południu Podlasia, więc dziś rozpoczęliśmy właśnie w, na Suwalszczyźnie. Zawody będą trwały cztery dni. Tutaj bardzo ważna jest pomoc oczywiście władz samorządowych, którym mistrzostwo zostało objęte honorowym patronatem marszałka naszego województwa. To niezwykle ważne dla nas przedsięwzięcie. Zadania są bardzo realistyczne. Można powiedzieć, że jak się ogląda to z boku, to się bierze udział właśnie w czymś, co ma się, co się dzieje naprawdę i tak też to odbierają funkcjonariusze biorący udział w tych zawodach, ci, którzy są częścią zespołu. Oni przykładają wszelkich starań do tego, by to zadanie wykonać jak najlepiej, by je zrealizować, no i by uratować osobę, która potrzebuje pomocy. Na szczęście nie dzieje się to w prawdziwym życiu tutaj, tak? Tu się tylko uczymy, nabieramy doświadczenia.
Ogólnie nasze zawody przez te cztery dni mają dziesięć zadań. Dzisiaj mają cztery zadania, z czego jedno jest zadaniem niespodzianką, zadanie telefon, gdzie osoba dzwoniąca wzywa pomocy, więc muszą ustalić przede wszystkim miejsce osoby poszkodowanej, dotrzeć i udzielić jej pomocy. Jest osoba w stanie zagrożenia życia, gdyż ma ranę ciętą szyi, tętnicy szyjnej, gdzie mocno szybko się wykrwawia, więc tutaj działania muszą być natychmiastowe podjęte, żeby uratować życie ludzkie, tak? Mają tak też, tak też mają zadanie na wodzie, gdzie osoba pływająca na nartach wodnych y, dostaje udaru. Udaru pływa, dryfuje, więc muszą dotrzeć do tej osoby, wyciągnąć ją przede wszystkim z wody, wykonać pełne badanie urazowe i stwierdzić, rozpoznać jednostkę chorobową. Zadanie na Leszczynowej Górze mamy spadochroniarza, który porwał go wiatr, spadł w obszary leśne. Jest to pacjent w nagłym mechanizmie zatrzymania krążenia, gdzie trzeba uciskać jak najszybciej klatkę piersiową, żeby zespoły Państwowego Ratownictwa Medycznego mogły dojechać i tam Ta, na tym się to kończy. Kolejne zadanie jest przy szkole w Rutce-Tartak. Jest to na parkingu szkolnym. Kobieta cofająca samochodem potrąca dziecko, które po prostu jest przejechane przez ten samochód i, i tutaj ratownicy muszą jak najszybciej też rozpoznać stan zagrożenia życia, krwawienie do brzucha po prostu pacjenta, który, no, trzeba mu pomóc.